Witam serdecznie w kolejnym filmie Planet of Lany. W poprzednim filmie na tą planetę e, przyleciały maszyny, które porwały wszystkich ludzi w naszej wiosce, oprócz nas. E, I teraz szukamy naszego, nasz, naszego przyjaciela. Ale w tej chwili musimy uratować tego małego towarzysza, który wszedł do pułapki. Pociągniemy za wajchę i będzie git. Dobra, udało się. Tutaj wydaje mi się, że jest jakieś zasilanie. A czy to można przesunąć? Eee... Nie. Dobra, czyli trzeba to zamknąć. Dopiero wtedy pewnie uda się to przesunąć. Tak jest. Kurde, złapał za, za te szkło. Patrzcie. Że on to potrafi przesunąć za, za, za te szkło, to jest, to jest niesamowite. E, aha, i teraz musimy mm, otworzyć, żeby wskoczyć na górę. Dobra. Czy tam... A nie, dobra, ucieka.
Imahana.
Czyli na razie się nas boi.
Ima.
Wiem, że już może dawno odcinka nie było z tej gry, ale też nie ma co się spieszyć, myślę. Na spokojnie ją przejdziemy. Też nie jest jakaś długa, więc tak mi się wydaje przynajmniej, bo tego typu gry ra ra raczej są na jakieś trzy cztery godziny. Bo już właśnie grałem kiedyś w Limbo na przykład, albo w Inside. No to właśnie in, Inside przyszedłem w cztery godziny akurat. To akurat dość, dość krótkie. Limbo chyba jest dłuższe generalnie, tak mi się wydaje. O kurczę, no właśnie, tak coś przeczuwałem. Tam chyba nie przejdziemy. A tutaj mamy drewno. Dobra, wiem, trzeba wskoczyć z tego podwyższenia.
Się pod nami załamie. Dobra. Znowu są na nas ślepia skierowane. Dobra. Tutaj teraz przejdziemy. O, kolega chyba nam musi podać liny, co? Tak jest. I pobiegł dalej. Ja ci nic nie zrobię, możesz tutaj pozostać. Hmm, może go nazwiemy. O, ale ładny kadr, co? Kurde, tutaj ta skała się trzyma między... Ja. Chyba się zapatrzyłem na ten piękny widok. Dobra. Tutaj ta skała się trzyma na dwóch... W, pomiędzy dwoma yy, zboczami. Ciekawe, jak tutaj się w ogóle dostał ten głaz. On musiał skądś spaść chyba. A wracając, może jakoś... Jakoś nazwiemy tego naszego towarzysza. Ja bym nazwał po prostu Małpka. Nazwałbym go Małpką. Napiszcie też, jak, jak chcecie w komentarzach swoje sugestie. Okej. Kolejny raz do pułapki wszedł. Czy wszedł? Został no, w sumie zagoniony. Teraz trzeba tutaj wskoczyć do tych wysokich traw. Schować się. Tam po prawo jest wyłącznik, który trzeba przełączyć. Trzeba przesunąć. Wydaje mi się, że muszę się jeszcze schować, bo, bo bym nie zdążył. Spokojnie, dobra. Teraz mamy czas się wspiąć. Wspinaj się. Dobra. Zauważył.
O kurde. Ale teraz mu tego nie otworzę jeszcze. Teraz może... Teraz. Uciekaj. Dobra, bardzo dobrze. Ale tutaj jesteśmy bezpieczni.
Lana! Ilo?
Chyba jest to retrospekcja. Jaki to może być okres? Jakieś spowolnienie czasu jest. Tej sceny już czasami nie było. To jest chyba sam początek gry, co nie? No właśnie, to jest nasz cel, znalezienie naszego kolegi. Spadliśmy. Czy on nie żyje? Ręka niewładna.
Ilo.
No dobra, przeżył.
Mm. Kiailang na. Mui.
Tiai mui. Ona la na. Meno. Pamalotiga mui. Olai. Ilo.
Coś mi się wydaje, że od teraz mamy towarzysza. Małpkę. Dobra, tutaj. A co tutaj jest takie? Po, takie po, po prostu puste miejsce. No dobra. Idźmy dalej. Ładna polana, co? Okej, czyli jak nacisnę chyba Q.
Ima.
Tak. Jak raz wcisnę Q, to wtedy się zatrzymuje. Jak raz nacisnę Q, to się wtedy zatrzymuje. A jak przytrzymam, to za mną podąży. Dobra. Łatwe do zapamiętania. Idziemy dalej. Tutaj nie spaść tylko. Dobra. Do góry. Ale musicie przyznać, że gra jest idealna do, do A S M R pod względem dźwięków, nie? Tutaj są naprawdę bardzo dobrze, dobre te, te dźwięki. Gdzieś tutaj jest y, cały czas wiatr, jakieś odgłosy ptaków, różnych stworzeń. Coś pięknego. Eee, zatrzymaj się.
Olai. Ima mui.
Dobra. Przytrzymasz mi tutaj ee, roślinną, roślinny mechanizm. Od razu masz do mnie wrócić, tak, tak. Tutaj znowu trzeba chyba, żeby co zrobić, żeby przytrzymał.
Ima.
A nie, chyba, że po prostu idziemy dalej. Okej. Zobaczę.
Olai mui.
Tak, Tak, dobra. Myślałem, że jeszcze tam trzeba wskoczyć jeszcze w dół.
Ima.
Stój. O, tutaj chyba trzeba w dół, tak. A tutaj coś jest. Ja tam nie przejdę, dobra. Dobra, wracaj.
Olai mui.
O kurde. Myślałem, że spadnie.
Ima.
Dobra, przytrzymaj. Skoczymy. Możemy bezpiecznie skoczyć na dół, spoko. On mi się wydaje, że będzie musiał tam górą przejść. Tak teraz bym dał, żeby podążał.
Olai.
W sumie zobaczymy. Chyba nie wraca do mnie. Okej. Muszę tutaj otworzyć przejście. Bezpiecznie do mnie wróci. Gdzie on jest?
Olai.
Dobra, tam się schował.
Kiai.
Skoczymy. Lina. Musi nam zrzucić chyba. A, teraz mogę nim kierować, okej.
Famaki.
Skakuj tam. E, jeszcze dobra.
Kielo. Olai.
Chodź. O. Kontynuacja hi- historii może.
Ilo!
Nie, po prostu taki przerywnik, okej. A, jeszcze raz S. A, dobra, widzę, tutaj chyba jest taka żółta deseczka, nie? Tak. Dobra. Tam, on tam górą przemknął, okej. Dobra, mogę tutaj. Co to jest? Okej.
Jakiś e, krab albo robaczek. Nie, no robaczek nie. Trochę zbyt duży na robaczka. Chyba. Jakiś taki, jakiś krabopodobny coś. Pod kamień się schowałem.
Pamaki.
Ale nic nie mogę z tym zrobić, no dobra. Zostawmy go w spokoju. Dobra, przejdźmy tędy. O kurde, co to jest? Nie, on chyba chce pożreć. Okej. Chce pożreć naszą małpkę. To jest chyba matka tam, tam, e, tamtego ma, małego szkraba.
Pamaki.
Chodź tutaj. Chodź tu, chodź tu. Dobra. E, my musimy wskoczyć na tego kraba dużego. Tutaj. Teraz jak mogę tylko jakoś zawołać. Tutaj możesz, tak, możesz tu przejść.
Pamaki.
I musisz się potem schować, żeby cię nie zjadł.
Pamaki.
Szybko, biegiem. Dobra, udało się. Jak teraz go zawołam, to tutaj wróci małpka, czy nie?
Olai.
Żeby to nie zjadł ten krab. Dobra. Jest zwinniejsza nasza, nasza małpka. Okej, czy to można przeciąć?
Kialo.
Przegryźć bardziej, okej. Chodź.
Olai muy.
A co, co to jest w klatce? O. Jakieś, jakieś stworzenie. Czy ja coś mogę z tym zrobić? Chyba nie mogę. No cóż. Może ktoś cię uwolni. Kiedyś. <laughs> Okej, czyli muszę tam go doprowadzić.
Pamaki.
Przetestujmy. Tak, okej. Czyli po prostu dotyk już aktywuje ten, ten mechanizm roślinny. Dobra, chodź tutaj.
Weźmy teraz. Tak bym tutaj poszedł. Jakiś tunel. Dobra, wskakuj.
Kielo.
Żeby po, po prostu się przeniósł do, do drugiego wyjścia, dobra. O, teraz możesz tutaj wrócić na pewno.
Walai.
Tak jest. Czy ja słyszę? Nie, nie słyszę robotów. Kurde, prąd elektryczny. I kolejna babka. No przeszedłem, to się to otworzy. Musimy to po prostu... Okej, musimy to odciąć od, od tego kabla tam, żeby to można było połknąć. Spoko. Ale myślę, że tą zagadkę rozwiążemy już w następnym odcinku. Mam nadzieję, że odcinek was jakoś zrelaksował. I do następnego. Dobranoc.